Dzień dobry. W tym filmie będę mówił o radzeniu sobie z toksycznym partnerem. Wiele osób y, mówi, że jest w związku z toksycznym partnerem. Em, bardzo głęboko wejdziemy w ten temat w tym filmie e, i oprę ten film na trzech elementach. Pierwszy element to będzie różnica między problemem a rozwiązywaniem problemu. Przedstawię Ci pewnego rodzaju różnicę w nastawieniu mentalnym do bycia w związku z partnerem, którego nazywasz toksycznym. Drugi etap to będzie brak opcji. Wytłumaczę Ci, w jaki sposób to tak naprawdę brak innych opcji jest Twoim problemem. A w trzecim etapie powiem Ci o odpowiedzialności. To zostawimy na sam koniec. Więc zanim rozpocznę, to chcę Ci powiedzieć, tak jak to ostatnio robię w moich filmach, abyś wszedł sobie do opisu tego filmu i zobaczył, co tam jest. Zobaczył, co tam umieściłem. Będzie tam między innymi zapis na sesję, możesz się zapisać, jeśli moje filmy są pomocne i chcesz ze mną przedyskutować jakieś swoje problemy, chcesz, żebym podzielił się z Tobą moim spojrzeniem na konkretny przypadek, jaki mi przedstawisz, nie ma problemu, po prostu kliknij w link i się zapisz. Więc zaczynamy film. Pierwsza rzecz to różnica między problemem a rozwiązywaniem problemu w kontekście nastawień myślowych. Więc na początek chcę też powiedzieć, zanim w ogóle zacznę, że radzenie sobie z, toksy- z toksycznym partnerem to kwestia, którą tak naprawdę należy rozwiązywać zupełnie inaczej niż ludzie myślą. Czyli zwróć uwagę na to zdanie. Radzenie sobie z toksycznym partnerem. My nie chcemy sobie radzić z jakimiś problematycznymi ludźmi. Nikt w ogóle nie chce takiego czegoś robić. Więc tak naprawdę odpowiedź na pytanie, jak sobie radzić z toksycznym partnerem, jest zawarta w pytaniu.
Ponieważ nikt zdrowo myślący nie chce radzić sobie z toksycznym partnerem. Nie chcemy sobie radzić z kimś, kto jest głupi. Nie chcemy sobie radzić z takimi osobami. Czyli odpowiedź na to pytanie zawiera się w pytaniu, ponieważ rozwiązanie to nie radzenie sobie. Nie radź sobie, nie staraj się sobie poradzić, bo tutaj w ogóle nie o to chodzi. Czyli jeżeli ktoś jest do ciebie niedobry, niemiły, niefajny, albo po prostu nie chcesz z tym kimś mieć kontaktu, albo nie lubisz tej osoby, no to po co z tą osobą się komunikujesz? Proste. Tyle. Proste. Ale oczywiście nie jest to aż tak proste, bo ludzie mają gigantyczne problemy w tej dziedzinie i nawet jeżeli ludzie wiedzą, że nie chcą być z tą osobą w związku, to i tak nie odchodzą od tej osoby, bo jest to dla nich problematyczne. I teraz dlatego ja nie mogę zakończyć filmu już teraz, mimo że mógłbym, <laughs> to muszę jednak to wyjaśnić głębiej. Co, co zrobię zaraz? Więc na początek różnica między problemem a rozwiązywaniem problemu, więc patrz. Problem jest problem, więc rozwiązujesz problem. I nie ma problemu, bo jest rozwiązany. Tyle. To jest pierwsze podejście. Drugie podejście. Problem i więc problem. Czyli chodzi o to, że często jest tak, że ludzie mają problem i to prowadzi do tego, że dalej mają ten problem. Albo mają więcej problemów. Czyli w życiu ludzi pojawia się jakiś problem i zamiast ten problem rozwiązywać, to ludzie bardzo często go nie rozwiązują. Po prostu. Tylko zostawiają. Problem, więc problem. <laughs> Nie rozwiązują problemu. Tylko żyją z nim. Więc to jest różnica między całkowicie odmiennymi podejściami do życia. Jak masz jakiś problem, na przykład z toksycznym partnerem, to albo jesteś z tym toksycznym partnerem dalej i problem nie jest rozwiązywany, albo zostawiasz tego toksycznego partnera i problem jest rozwiązany.
Tyle. Więc yy, tak. Brzmi to groźnie, tak? Zostawiasz, yy, bo osoby sobie myślą teraz pewnie niektóre, że no ale ja nie mogę, nie wiem, czy chcę go zostawić, bo ta osoba yy, ma pewne dobre rzeczy, robi pewne dobre rzeczy dla mnie, jest miła czasami i tak dalej. Okej. Jeżeli ktoś jest miły czasami albo nie zawsze, to nie jest miły. Jeżeli ja jestem miły, a za chwilę już nie, to tak naprawdę nie jestem miły do jakiejś danej konkretnej osoby. To tak naprawdę nie jestem miły. Albo jestem miły cały czas, to wtedy jestem miły, albo jestem miły czasami, a czasami nie. To wtedy nie jestem miły. I teraz tak, ktoś może pomyśleć, no ale jak to, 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 to ludzie popełniają błędy czasami i czasami, czasem się musi zdarzyć tak, że, że zrobimy coś i to zostanie odebrane jako niemiłe. To co wtedy znaczy, że jesteśmy niemili? Nie, nie. Ponieważ jeżeli generalnie w zdecydowanej większości przypadków jesteś miły, a w określonych przypadkach, które wymagają tego, żebyś powiedział na przykład komuś prawdę, która jest brutalna i to zrobisz, to wtedy nie oznacza, że jesteś niemiły. Wtedy po prostu to jest określona wyjątkowa sytuacja, w której zrobiłeś tak i tak, bo to i tamto. Okej. Więc ludzie myślą, że właśnie mogą w jakiś sposób rozwiązać problemy z toksycznymi partnerami. Yy, I to się prawie nigdy nie dzieje. Nawet jeżeli są jakieś przypadki, kiedy to się udało zrobić i partner się zmienił, to to są takie małe ilości przypadków, że to kompletnie nie ma najmniejszego sensu wiara w coś takiego. Nie ma to żadnego sensu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą chcę powiedzieć, jest taka, że e, kiedy widzisz zachowania toksycznego partnera i bardzo cię to boli, to musisz też spojrzeć na swoje zachowania. I już ci to dokładnie wyjaśnię. Chodzi tutaj o coś takiego, że jeżeli twój partner, którego nazwijmy toksycznym, robi różne zachowania i tobie się te zachowania nie podobają i cię denerwują, To w jakimś sensie, jeżeli jesteś z tą osobą dalej i denerwują cię te rzeczy, jesteś dokładnie taki sam jak ta osoba druga. Ponieważ jesteś z tą osobą i ta osoba sprawia, że ty jesteś zdenerwowany. Czyli ta osoba wpływa na ciebie w taki sposób, że ty zmieniasz swoje zachowanie i myśli pod wpływem tej drugiej osoby. Czyli w jakimś sensie robisz to, co ta osoba chce, żebyś zrobiła. W jakimś sensie takie coś się dzieje. I możemy pójść jeszcze głębiej, że w jakimś sensie przez to ty stajesz się tą osobą. No bo jeżeli ta osoba tobą rządzi, to ta osoba rządzi sobą i tobą, czyli w pewnym sensie ty jesteś tą osobą nawet. Jesteście tacy sami. Jest dokładnie to samo, ponieważ zwracacie uwagę na to samo, interesujecie się tym samym, ponieważ ta osoba wytwarza określoną energię, a ty tą energię, ta energia na ciebie wpływa. Czyli pod wpływem tej energii ty zachowujesz się w określony sposób, czyli na przykład denerwujesz się albo jest ci smutno. I teraz jedyna opcja rozwiązania problemu to oczywiście wydostanie się z takiej relacji. Tylko też jest ważne, żeby po prostu patrzeć też na siebie bardziej, a nie na tą drugą osobę, bo to jest taki podstawowy problem, że ludzie krytykują innych, swojego partnera czy tam kogoś, nie patrzą na siebie, a to zawsze jest tak, że problem leży w nas. Gdyby nie było w nas problemu, to wtedy w ogóle byśmy nie byli w tą, z tą osobą. Jeżeli nie jesteś w stanie odejść od osoby, od której chcesz odejść, to znaczy, że problem jest z tobą, a nie z tą osobą. To są bardzo ważne rzeczy do zrozumienia. Okej. Druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, to brak opcji. I brak opcji to jest w-, tak naprawdę wyjaśnienie problemu. Prawdziwy powód, przyczyna, źródło problemu. Czyli nie jest tak, że ta osoba druga jest niedobra i ty przez to cierpisz. Problem polega na tym, że ty nie masz innych opcji, dlatego jesteś tą osobą, bo boisz się odejść od tej osoby, bo nie będziesz mieć nikogo innego. Gdybyś był osobą towarzyską, yy, pewną siebie, rozwiniętą, aktywną, to wtedy yy, regularnie poznajesz nowe osoby i twoje życie wygląda tak, że masz te opcje. I teraz ja nie mówię dokładnie, jak taki stan osiągnąć, bo to nie, nie o tym jest ten film, jak osiągnąć Stan, w którym masz dużo nowych znajomych, w którym masz dużo opcji i tak dalej. To nie jest film o tym. Ja w tym filmie mówię o tym, jakie mieć nastawienie mentalne, jakie można mieć nastawienie mentalne, jakie nastawienie mentalne może być pomocne w relacji z drugim partnerem, z pierwszym partnerem, z partnerem po prostu, która może być w jakiś sposób dla ciebie niekomfortowa. Okej. Więc to jest często nieuświadamiane źródło. Brak opcji jest często nieuświadamianym źródłem problemów. Nie masz innych opcji, nie masz innych osób, z którymi się spotykasz i dlatego jesteś tą jedną osobą. I teraz nie da się zbudować relacji w sposób całkowicie bezproblematyczny, jeżeli ty czujesz, że ty nie masz żadnych innych opcji. No nie, te opcje muszą być. To musi być osoba, którą ty wybierzesz. To nie może być osoba losowa, która akurat ci spadła z nieba, czy tam przypadkiem ją poznałeś gdzieś. To musi być osoba, którą ty wybierasz spośród osób, które poznałeś. I teraz ja nie mówię dokładnie, jak to zrobić, tylko mówię, yy, przedstawiam ci filozofię, według której powinno się żyć, do której powinniśmy dążyć. A przynajmniej podaję ci pewnego rodzaju moje refleksje, przemyślenia, które być może są dla ciebie pomocne, a być może nie. I trzecia rzecz, o której chciałem mówić, to jest odpowiedzialność. I sytuacja wygląda tutaj tak, że po prostu trzeba przyjąć odpowiedzialność za swoje życie ostatecznie. Czyli to, o czym ja mówię w tym filmie całym, to jest tak naprawdę przejmowanie odpowiedzialności za swoje życie. Czyli to ty bierzesz odpowiedzialność za to, jak będzie wyglądało twoje życie, kogo spotkasz, co się będzie działo, gdzie będziesz jechać, gdzie będziesz mieszkać, z kim będziesz się spotykać, z kim będziesz rozmawiać, gdzie będziesz żyć i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby to nie było źródło przypadku wszystko, tylko chodzi o to, żeby to było w jakiś sposób przez ciebie kontrolowane, żebyś ty miał wpływ na to, co się dzieje w twoim życiu, a żeby nie było tak, że jesteś z jakąś osobą i ta osoba wpływa na ciebie i yy, pod wpływem tej osoby ty się zachowujesz w, to, w jakiś sposób. Czyli ty nie masz kontroli do końca nad swoim życiem, a przynajmniej jak już, no to powiedzmy, że masz jakąś pośrednią kontrolę, więc to nie o to tutaj chodzi. Dlatego jest bardzo ważne, żeby tą kontrolę po prostu przejmować i żeby to życie było bardziej po prostu takie, jakie ty chcesz, żeby było, a żeby nie było tak właśnie, że otoczenie czy jakieś inne konkretne osoby w jakiś sposób ciebie kontrolują, czy, czy to one tak naprawdę decydują o tym, co ty robisz, co ty czujesz, co ty myślisz nawet. Tak to wygląda, otoczenie jest tak silne, tak silnie na nas wpływa, że nawet nasze myśli przez to i zachowania nie są tak naprawdę nasze, tylko są tym, co my widzimy na zewnątrz.
I to jest bardzo w wielu przypadkach i my myślimy, że o, ja to już to wiem, ja już w ogóle nie jestem uzależniony od otoczenia, co jest kompletnym absurdem oczywiście, bo my nawet robimy różne rzeczy, o których nie wiemy, że robimy je. Nie, nie, nie jesteśmy do końca świadomi, że my nawet takie rzeczy robimy. Jeżeli y, człowiek zajmuje się badaniem swojej świadomości, to wtedy dotrze do tych nieuświadomionych zachowań, myśli, reakcji, jakie wytwarzamy. Okej, więc mam nadzieję, że to, co mówię, jest pomocne i chcę jeszcze powiedzieć kilka słów o tej odpowiedzialności. Ponieważ odpowiedzialność jest najważniejsza, czyli jeżeli masz tą postawę taką problem, problem, czyli jest problem i yy, to prowadzi cię do tego, że dalej jest problem, bo tego nie rozwiązujesz, to to, co jest istotne, to zrozumienie, że to jest pewnego rodzaju nastawienie do życia. Jeżeli ty nie rozwiązujesz swojego problemu, to dlatego, bo cię to nie interesuje. Gdyby cię to interesowało, to byś to zrobił. Więc jeśli tego nie robisz, to nie robisz tego dlatego, bo cię to nie interesuje. Nie jesteś tym zainteresowany. Masz to w dupie. Wydaje się, że jesteś zainteresowany i nawet ty tak myślisz. Nie jesteś. Bo gdybyś był, to próbowałbyś każdego dnia coś zrobić. Myślałbyś każdego dnia, co zrobić. Wykonywałbyś jakieś kroki. Możesz te kroki wykonywać. Nikt cię nie trzyma, nie jesteś uwiązany, nikt ci nie zakazuje. Ludzie też mają takie problemy, że na przykład wydaje mi się, że toksyczny partner, dajmy na to, ich, im coś zakazuje. To jest z kolei kolejny element tego, że toksyczny partner ma nad tobą kontrolę, bo ty pozwalasz mieć nad sobą kontrolę. Czyli tak naprawdę to nie jest w pewnym sensie problem. Problemem nie jest toksyczny partner, tylko ty. Bo ludzie w takich relacjach y, są kontrolowani przez toksycznych, toksycznych partnerów, okej, ale dlatego, bo sami na to pozwalają. Więc tak naprawdę to nie toksyczny partner wyrządza im zło, ale sami sobie wyrządzają te osoby zło. Czyli to, co jest istotne, to y, zrozumienie, że ty masz kontrolę y, i niepozwolenie na to, żeby inna osoba ci zakazywała czegoś albo tobą rządziła. I ludzie myślą, że o, że ja się boję toksycznego partnera, bo on mi coś zrobi. <laughs> To też jest kompletny absurd, bo toksyczny partner to jest zwykły człowiek, który jest przestraszony tak jak ty. On wydaje ci się taki straszny, ponieważ nieświadomie stosuje na tobie techniki manipulacyjne.
Ale to nie oznacza, że ta osoba rzeczywiście jest zdolna do zrobienia różnych strasznych rzeczy. I ty wierzysz, że ta osoba jest zdolna do tego, ty w to wierzysz, bo, bo ten twój partner cię o tym y, jakby przekonał już kilka razy w różnego rodzaju sytuacjach, ale to wszystko jest tylko budowa- budowanie wrażenia, fasady. To nie jest prawda. Okej, więc nie może być tak, że po prostu druga osoba mówi ci na przykład: nie możesz zrobić tego i ty nie robisz tego. Słuchasz tą osobę. To są jakieś kompletne jaja. Nawet gdyby ta osoba miała cię zabić, to po co żyć w takiej relacji? Nie ma to żadnego sensu. Więc teraz to, co jest niezwykle kluczowe, to pozytywne nastawienie i tak naprawdę koniec. Pozytywne nastawienie do tej sytuacji. Jeżeli chcesz się uwolnić od toksycznego partnera, zmień swoje nastawienie na pozytywne, a wtedy zobaczysz, że nie masz tak naprawdę żadnego problemu i odejście od toksycznego partnera może być wtedy bardzo proste. Bo zobaczysz, że wszystko jest w porządku, że wszystko jest fajnie i zobaczysz nagle, że wszystko jest super i ja nie chcę być z tą osobą. Po prostu. Więc odchodzę. Tyle. Wszystko jest super. Bo osoby, które chcą odejść od toksycznego partnera, nie są w stanie tego zrobić, znajdują się w stanie niezadowolenia. A jeżeli jesteś w stanie niezadowolenia, to ciężko jest cokolwiek zrobić. I teraz jest też coś takiego jak święty dar gniewu, że niezadowolenie powoduje działanie. No, ale w bardzo dużej ilości przypadków niezadowolenie jest bezproduktywnym tworzeniem negatywnej energii. Czyli chodzi o to, że święty dar gniewu jest tylko wtedy, gdy niezadowolenie powoduje jakieś akcje, powoduje jakieś działanie, jakieś efekty, jakąś wartość, jakąś, jakiś produkt. Mam nadzieję, że to, co mówię, jest pomocne, ale też takie rozjaśniające.
Bo tak naprawdę celem moich wszystkich materiałów jest rozjaśnianie. Koniec. To jest wszystko. To jest cel wszystkich moich filmów. Rozjaśnianie. Czyli, że ty masz coś w swoim życiu, jakiś problem, jakąś sytuację i ty nie wiesz, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Albo do końca nie rozumiesz, że co? Co, co, co to jest? Czemu tak jest? Co to znaczy? I dlatego moje materiały mają na celu rozjaśnienie, żebyś ty, o, okej, tak to wygląda. Żebyś zobaczył, co tak naprawdę jest przed tobą. Bo to jest problem, że osoby, które mają różnego rodzaju problemy w życiu, nie, wie, nie wiedzą, co jest wokół. Nie widzą, co jest wokół. A naszym celem jest zobaczenie, co jest wokół. Tyle. Jak zobaczysz, jaka jest prawda, co się znajduje wokół ciebie, problemy się kończą. <laughs> Myślę, że to fajnie wyjaśniłem, no, bo rzeczywiście wszystkie nasze problemy są w głowie. My myślimy, że coś jest problemem, a tak naprawdę nie jest. Bo ten problem to jest tylko wytwór naszego umysłu, naszych myśli, to nie jest rzeczywistość. Mam nadzieję, że to było pomocne. Zajrzyj do opisu, zapisz się na sesję, to pogadamy o twoim problemie dokładnie sam na sam. Dokładnie ci pomogę w konkretnej sytuacji, w jakiej się znajdujesz. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnym filmie.